Nazywam się Łukasz Tomasiak, jestem ratownikiem medycznym. Proszę powiedzieć, co się stało. Transmitowaliśmy do Państwa zapis EKG.
Zawał serca. Można przyjechać.
Będziemy za około 10 minut.
Im szybciej trafimy do wyspecjalizowanego ośrodka, który jest w stanie przywrócić prawidłowe ukrwienie serca, w tym większym stopniu jesteśmy w stanie ograniczyć strefę martwicy i niekorzystne następstwa zawału. To ma znaczenie, czy przeżyjemy i czy będziemy w stanie po tej chorobie normalnie funkcjonować. Zawał serca jest chorobą, która najczęściej zaczyna się nagle, zaś jej istotą jest dokonująca się martwica części mięśnia sercowego i stopień tej martwicy jest tym większy, im dłużej trwa niedokrwienie.
Proces leczenia zawału mięśnia sercowego tak naprawdę rozpoczyna się na poziomie zespołu ratownictwa medycznego, kiedy taki zespół jedzie do pacjenta z bólami w klatce piersiowej, kiedy wykonuje to EKG i już widzi, że jest zawał mięśnia sercowego, wówczas wdrażane już jest leczenie, podawane są leki przeciwpłytkowe, bardzo często leki przeciwbólowe. Musimy pamiętać o tym, że zawałowi towarzyszy bardzo często silny ból. Następnie otrzymujemy my informację, że zespół zmierza do nas z takim pacjentem. Już jesteśmy w stanie przygotować się do takiego przyjęcia. Blok operacyjny jest w pełnej gotowości.
Abyśmy mogli mówić o złotej godzinie, to musimy podkreślić, że ten moment od rozpoczęcia objawów do wezwania pomocy medycznej jest praktycznie całkowicie zależny od pacjenta i jego najbliższych, zwłaszcza w pewnym wieku, zwłaszcza u osób obarczonych czynnikami ryzyka. Nie powinniśmy czekać, aż przedłużający się ból w klatce piersiowej nam przejdzie, bo to jest najczęstsza odpowiedź pacjenta, dlaczego pan tak długo czekał, bo myślałem, że mi przejdzie. Często skutki tego są już nieodwracalne. Dlatego najważniejszym chyba elementem jest uświadamianie ludziom, że ból w klatce piersiowej jest sygnałem alarmującym. Jeśli trwa powyżej 20-30 minut, jednak powinniśmy wzywać pomoc medyczną.